Europa będzie chrześcijańska albo nie będzie jej wcale. Tak mówił jeden z ojców założycieli Unii Europejskiej, Robert Schuman. I miała to być jedna z najważniejszych wartości właśnie Unii Europejskiej. Dziś obchodzimy Dzień Europy. Jak powinna wyglądać, na jakich zasadach funkcjonować. Są apele o powrót do tradycyjnych wartości, których najważniejszym punktem jest rodzina. Marcin Szewczak.
Dzień Europy, święto każdego z nas.
Oczywiście czuję się Europejką.
Jedziemy, zwiedzamy. Wolność.
We Wrocławiu życzenia dla mieszkańców Europy i koncert w reżimie sanitarnym. W Warszawie zamiast tradycyjnego festiwalu Schumana wykłady i dyskusje online. Jednym z celów utworzenie frakcji Schumana w Parlamencie Europejskim, która miałaby bronić chrześcijańskich wartości.
Mówimy o powrocie do siły rodziny, bo Europa według Schumana była budowana na wspólnocie, a tą podstawową jednostką, podmiotem wspólnoty właśnie jest rodzina.
Po fiasku polityki otwartych drzwi dla islamskich imigrantów, która groziła islamizacją krajów zachodniej Europy, Unia coraz bardziej zaczyna doceniać tradycyjne wartości.
It takes a whole village to raise a child.
Potrzeba całej wioski, aby wychować dziecko, a w tym przypadku cała wieś to Europa.
And in this case, the whole village is Europe.
Zamiast superpaństwa Europa narodów oparta na silnych podstawach, chrześcijaństwie, rodzinie, tradycji, kulturze. Tak wspólnotę wyobrażał sobie siedemdziesiąt jeden lat temu Robert Schuman, francuski minister spraw zagranicznych, uznawany za jednego z ojców założycieli przyszłej Unii Europejskiej.
dziewiątego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku doszło do ogłoszenia tak zwanego planu Schumana. Chciał, żeby bazą porozumienia, pojednania ideowego było pojednanie finansowe. Zaczęło się od ekonomii, a finałem było budowanie wspólnoty wartości.
Z okazji Dnia Europy dwudziestu jeden prezydentów państw wspólnoty, w tym prezydent Andrzej Duda, wystosowali list, w którym zachęcają do zaangażowania się w kształtowanie wspólnej przyszłości.
Projekt europejski to projekt pokoju i pojednania. Był taki od samego początku i takim pozostaje również dzisiaj. Opowiadamy się za wspólną wizją strategiczną dla Europy, Europy całej, wolnej, zjednoczonej i pokojowej.
A także opartej na tradycyjnych wartościach, na fundamencie rodziny. Do takiej wspólnoty zachęca Polska. Taka wspólnota potrzebna jest zwłaszcza w czasie wychodzenia z kryzysu pandemii koronawirusa.
Najważniejsze jest nie czynienie z Europy jakiegoś y, molocha biurokratycznego, który narzuca poszczególnym demokracjom w państwach członkowskich, jak mają myśleć, co mają robić. Wszyscy liczymy na to, że ta Europa będzie lepsza.
Nigdy nie słyszałem, żeby wartości chrześcijańskie były złe. Taka była myśl Jana Pawła drugiego i należy to kontynuować.
Tym bardziej, że Europa to wspólne dobro nas wszystkich. Marcin